Program Klapra Pludra, piętnaście minut po godzinie jedenastej. W naszym studiu goście, o których zapowiadałam już od samego rana. Piotr Augustyniak. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, pozdrawiam wszystkie dziewczyny z Kaszub.
<laughs> I Anna Mękal, dzień dobry.
Dzień dobry.
To Fundacja Pępek Świata Piotra Augustyniaka. Panie doktorze, pozdrawiamy wszystkie dziewczyny, to znaczy, że dużo pan ich musi znać tutaj na tych Kaszubach. <laughs>
Liczę, że poznam jeszcze więcej.
Więc jeszcze właśnie, bo to jest jakby cel też fundacji, prawda, e, która działa.
Celem fundacji jest właśnie służenie kobietom. Robienie badań prenatalnych i innych badań lekarskich w celu ochrony zdrowia.
To może porozmawiamy trochę um, o tych badaniach prenatalnych i o tej ochronie zdrowia, y, która w Polsce czasem paniom się wydaje, że y, no troszkę kuleje, że czasem jest trudny dostęp do tych badań, że a nie wiedzą, czy mają zrobić takie badania, a nie inne. To może mogą się zgłosić wtedy właśnie do fundacji, żeby, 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 żeby ich poprowadzić po prostu za rękę.
To znaczy, to jest generalnie tak, że my jeździmy po, po gminach. Z reguły są to małe wiejskie gminy i tam organizujemy te badania, przeważnie w porozumieniu z gminami, ale też działamy samodzielnie i tam w tych, w tych miejscach zapraszamy, zapraszamy na te badania. Jeśli jest to w porozumieniu z gminami, to gmina często chciałaby, żeby to były głównie pacjentki z ich okręgu. Natomiast jeśli jest duże zainteresowanie w danym okręgu, że panie dzwonią z innych gmin, się pytają, tak? Ja sobie po prostu zapisuję, z jakiej gminy jest największe zainteresowanie i wtedy próbuję zorganizować to w tym miejscu. Ewentualnie, jeśli zgłaszają się do nas panie, które już mają jakieś podejrzenia tych wad genetycznych, bądź mają jakieś niepokojące zmiany, to przyjmujemy te panie po prostu poza listą, czyli jest jakaś określona ilość miejsc dla pań z danej gminy, a poza listą przyjmujemy dodatkowo, zostawiam parę miejsc dla pań spo, spoza gminy po prostu.
Panie doktorze, prowadzicie od początku taką pacjentkę, jeżeli jest taka potrzeba, się do was zgłosi.
Jeżeli się zgłosi, możemy poprowadzić taką pacjentkę. Oczywiście to jest dopiero początek naszej pracy. Plan jest taki, że będziemy w przyszłości chcieli mieć siedzibę stacjonarną z pełnym wyposażeniem, żebyśmy mogli właśnie pociągnąć dalej opiekę nad daną pacjentką. Na razie chodzi o to, żeby pokazać kobietom, jak powinno wyglądać takie badanie, żeby mogły mieć je zrobione bezpłatnie w miejscu, gdzie mieszkają. To, myślę, zachęca. Zresztą widać, jaka, jakie jest zainteresowanie. Przychodzi bardzo dużo kobiet. Nie tylko robimy badania prenatalne, chociaż to, to jest nasz, to jest mój y, największy konik, ale okazuje się, że wielkim zainteresowaniem jest badanie U S G piersi. No i to jest słuszne, dlatego że jest to y, największy morderca kobiet. To jest rak, który najczęściej występuje u kobiet, więc cieszę się również z, tej, z tego, że mogę takie badania wykonywać.
I zgłaszają się na U S G piersi węzłów chłonnych, zgłaszają się panie, które mają na przykład trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat i nigdy tego badania nie miały wykonanego.
Właśnie chciałam powiedzieć, że ja znam bardzo dużo osób, które już nie są pierwszej młodości, jak zwał, tak zwał, i nigdy w życiu nie miały wykonanego U S G piersi.
E, tak. I same mówią, że przychodzą właśnie dlatego, że mają to badanie na wyciągnięcie ręki, że pewnie gdyby nie to, że akurat przyjechaliśmy, jesteśmy i mogą wyjść z domu i przyjść to badanie zrobić, to, to pewnie by go nie zrobiły, tak?
Mhm.
Więc nadal. I faktycznie też trzeba, musimy tutaj zaznaczyć, że jakby procent takich jakichś niepokojących zmian, które wykryliśmy w trakcie tych badań, nawet dla nas był zaskakujący, bo to na dwadzieścia trzydzieści pacjentek były na przykład nawet pięć sześć, tak, z danej miejscowości, gdzie, gdzie te niepokojące zmiany były wykryte i te pacjentki zostały pokierowane dalej na dalszą diagnostykę.
Panie doktorze, co z tymi badaniami prenatalnymi? Kiedy powinniśmy je zrobić, kiedy musimy je tak naprawdę zrobić? Czy to każda ciąża powinna przechodzić takie badania, każda pacjentka w ciąży?
Każda ciężarna powinna mieć trzy razy w czasie ciąży wykonane badanie prenatalne U S G na wysokiej klasy sprzęcie. Jest to dwunasty tydzień, dwudziesty tydzień i trzydziesty. To jest oczywiście skrót, bo to tam jest pewna tolerancja, więc uważam, że jeżeli już przyjeżdżam z tym aparatem do danej miejscowości, to w każdym, w każdym tygodniu ciąży może przyjść pacjentka, bo może się okazać, że po prostu nie miała do tej pory w ogóle takiego badania, więc nawet jeżeli to nie będzie w tych ramach, tylko w innym tygodniu, to również jest to cenne.
Zaraz wracamy do rozmowy. Dzisiaj goście w studiu Radia Kaszëbë. Rozmowy z naszymi gośćmi, doktor Piotr Augustyniak i Anna Mękal z Fundacji Pępek Świata. Dzisiaj są razem z nami w studio i rozmawiamy o fundacji, która no chyba zwiedza Kaszuby. To jest bardzo dobre. Gdzie już byliście?
Byliśmy w Starym Polu, byliśmy w Chmielnie, byliśmy w Wielu, teraz będziemy w Somoninie.
I to kiedy?
trzeciego lipca.
trzeciego lipca, czyli już niedługo. Wracamy do y, U S G cztery D, tak to się nazywa, panie doktorze, tak?
Tak, U S G cztery D, inaczej mówiąc trójwymiarowe, w ruchu. Dlaczego uważamy, że aparaty z trójwymiarem są lepsze? No po pierwsze, że można sobie bardzo ładne rodzinne zdjęcia zobaczyć.
Już taka focia.
Tak.
Mhm.
Po drugie, aparat, który potrafi zrobić cztery D, to musi mieć bardzo dobre dwa D. dwa D co to jest? To jest ten obraz w skali szarości. Te piksele są ważne. Chodzi o rozdzielczość. Chodzi o to, że takim aparatem możemy Zmierzyć dziesiąte części milimetra. A jest to ważne przy badaniu w dwunastym tygodniu, bo mierzymy przezierność karkową. To miejsce, które się poszerza u dzieci z zespołami genetycznymi. I to jest bardzo ważne, żeby to dokładnie zmierzyć, bo jeżeli mam zdenerwować kobietę i powiedzieć, że jej dziecko jest chore, to ja muszę to wiedzieć na pewno.
A nie, bo, bo być może.
Bo być może, bo tak mi się wydaje.
Bo coś widać albo nie widać.
Musi być to zmierzone wielokrotnie i w odpowiednich profilach.
Yy, że tak powiem, yy, wiele lat, jak mawiał yy, klasyk, robi pan te badania. Staraliśmy się tutaj dociec, od ilu lat w ogóle są te badania cztery D, szesnaście lat. To już, to już.
Tak, od szesnastu lat y, posiadam y, certyfikat F M F-u, który upoważnia mnie do y, robienia tych badań z wyliczeniem ryzyka wystąpienia zespołów genetycznych.
Mhm.
I od, y, też od tych szesnastu lat robię to y, na aparacie Voluson E osiem firmy G E. No jest to po prostu najwyższa półka.
Czyli jak, tak jak z panią Anią tutaj rozmawialiśmy, że tak powiem, wartość dodana dla pacjentek, bo nie dość dobry sprzęt, to jeszcze osoba wykwalifikowana i na, na odpowiednim miejscu, bo to też jest przecież bardzo ważne.
No, tak, tak. Tutaj zdecydowanie pan doktor nie dość, że jest, jest świetnym lekarzem, to też jest fantastycznym psychologiem i panie, które przychodzą zestresowane, wychodzą zadowolone i uśmiechnięte z badania przeważnie. Dodatkowo też chcieliśmy tutaj właśnie powiedzieć o tym, że w ogóle jeździ z nami pani psycholog Kasia Olszewska. Kasia specjalizuje się w racjonalnej terapii zachowań, jest z nami na wszystkich akcjach i też mogą przychodzić do nas pacjentki tylko na konsultacje psychologiczne, nie muszą korzystać z badania. Jeśli mają jakiś problem, chciały pogadać z psychologiem, to tutaj mogą się zgłaszać. Aktualnie trzeciego lipca jesteśmy w Somoninie. Proszę, dawajcie nam znać wcześniej, że chcielibyście z tych konsultacji skorzystać, żebyśmy też mogli to rozłożyć w czasie, żeby nikt jakoś tam specjalnie nie musiał czekać. I Kasia jest do waszej dyspozycji. Kasia jeździ też z nami głównie po to, żeby w sytuacji, kiedy okaże się, że coś jest nie tak, że doktor wykryje właśnie jakąś wadę, czy jakieś zmiany sugerujące nowotwór, żeby Kasia też mogła od razu taką pacjentkę objąć opieką i my też kierujemy dalej te pacjentki, tak informujemy je, gdzie mogą udać się po pomoc i jak to wszystko dalej zorganizować.
Dobrze.
Także Kasiu, pozdrawiamy cię, tak jak nas prosiłaś.
Mhm.
Pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiamy, nie znam, ale pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Pozdrawiamy, szkoda, że cię nie ma.
<laughs> Dobrze, usystematyzujmy. Panie doktorze, podczas takich wyjazdów, podczas takiej białej soboty, jakie badania są wykonywane przez pana?
Przede wszystkim w największej liczbie ostatnio badania U S G piersi i węzłów chłonnych i badania prenatalne, czyli U S G ciążowe.
Mhm. To są to, na czym się...
Tylko to.
Tak, na, to na czym się skupiamy. I teraz tak, jeżeli ktoś chciałby was do siebie zaprosić, tak jak mówicie, jesteście w gminie Somonino trzeciego lipca, słuchają nas gminy na całych Kaszubach i pomyśleliby, o, fajnie jakby do nas przyjechali, mamy przecież mnóstwo mieszkanek, panie na, na pewno chętnie by skorzystały z takiej pomocy. Gdzie się mają zgłaszać, co zrobić?
Kontakt małpa Fundacja Pępek Świata, możecie do nas pisać, możecie wchodzić na naszą stronę internetową, na stronie internetowej jest też odpalony już nasz sklep internetowy i cały dochód z sprzedaży w tym sklepie jest przeznaczony na finansowanie badań, na działanie fundacji. Chcemy też wyjeżdżać już docelowo z czasem poza Kaszuby, tak? Nie tylko, nawet dostaliśmy zapytanie z Rucianej Nidy, więc być może Ruciana Nida, więc być może Mazury tam w tamtym kierunku też się wybierzemy.
Skąd, przepraszam?
E, mamy nadzieję, że jeszcze w wakacje to może też skorzystamy <laughs> z, z uroków. E, tak, nasza strona internetowa fundacja pępek świata kropka p l, kontakt małpa Fundacja Pępek Świata. Na, na Facebooku też możecie do nas pisać, na Instagramie też jesteśmy. E, no i zapraszamy.
Jak można was wspierać oprócz tego sklepu? Kto, kto, kogoś chcielibyście zaprosić do współpracy? Ktoś wam się tak bardzo marzy na przykład?
Zapraszamy przedstawicieli firm z branży kobiecej, bo też nasze pacjentki chcemy też zawsze jak przychodzą, żeby, żeby dostały też coś fajnego, żeby były jakieś upominki, żeby miały też taką wartość dodaną. Więc zapraszamy z branży kobiecej, z branży dziecięcej. Jeśli chcielibyście coś naszym pacjentkom przekazać, to jesteśmy, możemy pośredniczyć w, w tych, w tych, w tych, w tych prezentach. Zapraszamy też, wspierają nas pacjentki, co też jest ważne. Pacjentki doktora. Mamy na przykład panią Monikę, która szyje nam stroje, mama handmade. I ona szyje nam stroje na wyjazdy. Zaczęła nam też robić koszule, które sprzedajemy na przez stronę internetową. Była pani, która pisała, też musimy się odezwać, że ma jakieś, kupiła jakieś ciuszki, które chciałaby też wystawić na licytację, jakieś takie, więc pacjentki też bardzo tu aktywnie nas wspierają i działają, udostępniają, za co też serdecznie dziękujemy, bo naprawdę te posty mają zasięgi ogromne. Aż jesteśmy sami w szoku. Ostatni post miał ponad trzydzieści pięć tysięcy zasięgu na Facebooku.
To bardzo dużo, naprawdę.
Bez żadnego promowania, tak, odnośnie tego, gdzie mamy jechać, także dziękujemy serdecznie za pomoc.
Bo fajna inicjatywa to spotyka się z fajnym odzewem, no tak trzeba powiedzieć wprost. A jeżeli chodzi o pacjentki, jesteście na przykład w gminie Somonino w trzeciego lipca. Jak wygląda ten proces rekrutacji pacjentek? Trzeba gdzieś wcześniej dzwonić, zapisywać się?
Zawsze pojawiają się informacje, pojawia się na naszym Facebooku Fundacja Pępek Świata o tym, gdzie będziemy i od kiedy do kiedy startują zapisy. No tam jest podany numer telefonu, telefon odbieram ja, mail odbieram ja. <laughs> Także tak jak już się też kończą miejsca, to też informuję, że już jest, że już jest koniec. Ewentualnie tworzymy listę rezerwową, bo być może czasami gminy sugerują, że jeśli będzie zainteresowanie, to zaproszą nas na kolejną akcję. No i tutaj także zapraszam do kontaktu ze mną na, na Facebooku, na Instagramie, na stronie internetowej. Wszędzie ten kontakt jest podany, i mailowy, i telefoniczny. I tak można się zapisywać.
Panie doktorze, lubi pan media społecznościowe?
Polubiłem ostatnio.
No właśnie chciałam powiedzieć, że bardzo chyba, bo to jest super sprawa, że lekarz tak fajnie pokazuje się z takiej fajnej strony właśnie w mediach społecznościowych, więc panie też pewnie mogą sobie zajrzeć na pana profil.
Zapraszam serdecznie.
Ale to proszę powiedzieć, jak się nazywa ten profil, że tam teraz wszyscy zaglądali.
Profil się nazywa ginekolog Piotr Augustyniak.
Proszę bardzo. I już można sobie pięknie zajrzeć, zobaczyć i oczywiście e, zgłaszać się na Białe Soboty i zapraszać do siebie fundację.
Miał pan jeszcze powiedzieć o, o wiadomościach. Że niestety z uwagi na ilość jakby pracy i białych sobot mamy trochę, doktor ma trochę problem z odpowiadaniem na wiadomości na Facebooku, także niech się też panie nie gniewają na to, bo rozmawialiśmy o tym ostatnio, więc ja tutaj już w imieniu doktora mówię, że niech się panie po prostu nie gniewają na to, że faktycznie nie jest to tak płynne, jak tam było kiedyś, ale po prostu nie ma niestety na to czasu.
A fame, sława, panie doktorze.
Nie ma niestety czasu na to.
<laughs> Z tym to się wiąże właśnie, że potem ciężko na wszystko odpowiedzieć, ale zawsze można się spotkać podczas Białej Soboty przecież.
Ale po to, po to właśnie powstały te Białe Soboty, także tu zapraszamy na Białe Soboty.
Właśnie. Mhm. Czy kogoś jeszcze pozdrawiamy na koniec? Tak.
Tak, pozdrawiamy naszą panią położną Lucynę, z którą współpracujemy.
No, pozdrawiamy Lucynę Kabat, pozna- pozdrawiamy Martynkę i wszystkie, wszystkie dziewczyny zapraszamy na Białe Soboty.
Ze Starogardu.
Piotr Augustyniak z Fundacji Pępek Świata oraz Anna Mękal byli dzisiaj moimi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Do zobaczenia podczas Białych Sobot.